On zna liczbę włosów na twojej głowie. Zna każdy twój lęk, każdy nawyk, każdą łzę, którą wypłakałeś w ukryciu. I nie przestaje cię kochać, nawet na chwilę. Wiesz, życie w świecie pełnym hałasu, obrazów i impulsów nie jest łatwe. Pokusa jest wszędzie, w telefonie, w rozmowach, w samotności, w potrzebie bycia zauważonym, ale jeśli tylko przybliżysz się do Jezusa, te głosy stają się cichsze. Bo Jego głos jest inny, nie krzyczy, nie oskarża. On mówi szeptem: Jestem z tobą, nie poddawaj się. Czasem to wystarczy, by nie kliknąć, by nie sięgnąć, by nie pójść w miejsce, które prowadzi do bólu. Czasem to jedno zdanie, Jezus jest ze mną, może zmienić cały twój dzień, a może i życie. Więc proszę cię, nie próbuj walczyć sam. Nie stworzono cię do samotności. Twoje serce potrzebuje relacji z Bogiem i z ludźmi. A jeśli czujesz, że nikt cię nie rozumie, to wiedz, że tutaj na tym kanale budujemy przestrzeń, gdzie można być sobą, gdzie można upadać i wstawać, gdzie łaska wygrywa ze wstydem.